Siemka, jestem PACIK19, a to jest nowa seria z Minecrafta. Minecraft po staremu. W tej serii będzie tak, że będę grał od najstarszej wersji Minecrafta do najnowszej. I tak po kolei. Nie zaczynam od wersji InfDev i tak dalej. No ogólnie od tych najpierwszych, które w ogóle były niedopracowane, zawieszały się i tak dalej. Zaczynam od Alpy, to jest pierwsza wersja Alpy. Szczerze wam powiem, nie wiem, jak się nazywa. To mogę wam powiedzieć, tylko mapę zrobimy i zaczynamy grać. Włączę stoper. Czas start. Dobra. Zrobię to teraz profesjonalnie, ponieważ Caesarem... Co jest? Co tu za skin? <laughs> Ponieważ Caesarem sobie zmieniłem... Nie wiem, jak to powiedzieć. Po prostu Caesarem sobie zmieniłem wielkość Minecrafta i on teraz się nagrywa jakby w HD. Tak mogę to powiedzieć. To tyle. Da się tutaj to ustawić, ale sobie na farbę nagram. I to się nagrywa Caesarem i Audacity nagrywam. Chcę zobaczyć, czy będzie profesjonalny, czy będą jakieś bugi z dźwiękami i tak dalej. Więc to taki odcinek kluczowy będzie, w którym macie ocenić, czy lepiej mi słychać, czy gorzej, czy... Dźwięków nie mam. Dobrze. Może muzykę wyłączę, bo dodam swoją, to będzie dobrze. No i będzie to tak, że teraz jest alfa 1.04 i potem coraz nowsza. Od następnego odcinka będzie znowu nowsza część alfa i tak dalej, i tak dalej. Więc mam nadzieję, że wam się ten pomysł spodoba. O, zmienię sobie na E, bo kurde nie jestem przyzwyczajony. Kiedyś było na I i się przyzwyczaiłem. Co to za skin jest, lol. Dziwny ten skin. No. <clears throat> Jak pamiętacie, w starej wersji nie można było sprintować, shift nie działał. No, ale przynajmniej wylatywało od razu z owcy wełna. Dobra, ja tutaj jakiegoś klocucha zrobię, czyli dom. Jakaś tandeta domu. O. Mam nadzieję, że Audacity mi się nie wyłączy, ponieważ pierwszy raz nagrywam, tak? I nie wiem, czy ona się wyłączy w którejś tam chwili, czy coś. A jak się wyłączy, to dam wam muzyczkę najwyżej. Sobie będziecie słuchać. Normalnie SK. Dobra. Tutaj sobie wejdźmy.
O, jest to. Dobra, pięknie. Ale dziwnie się kiedyś kopało. Ja zacząłem grać od wersji 1.2, coś tam. Więc nie wiem, czy się ogarnę. Przynajmniej ten fajny kobyl jest. Nie będę się jakoś tam zanurzał, ponieważ wiem, że nie będziecie tego widzieć. No i to tak. <clears throat> No, powinno być git. Jeszcze tylko wykopię tu i tu. Tu. Tą grupkę tylko tak wykopię i powinno starczyć. Dobra, idziemy. Wow. A, przyzwyczaiłem się do Optifine, chciałem przybliżyć. Sobie zrobimy teraz tak. Ale crafting się szybko otwiera i takie zamazane. Dziwnie. <laughs> Nieprzyzwyczajony jestem. Dobra, mieczyk. Przynajmniej podstawowy crafting jest. Nie wiem, czego nie ma, a co jest, więc to będzie trochę inaczej. Sądzę, że jakaś dobrze się odniesie do tej serii i wam się spodoba. Igrzyska, jak mówiłem, będę nagrywał około co miesiąc, ponieważ na to czasu nie mam. W ogóle to nie jest jakieś fajne. Mi się ta seria zbytnio nie podoba, bo się na niej denerwuję ciągle, ale crafting długo się rozwala. <clears throat> O, i prawym się nie da tego miecza tak wystawić do obrony. Sorry za mój głos, coś mi się wali z głosem, nie wiem co. Nie wiem, ile ta seria będzie miała ten minut, ale te początki będę kręcił do 10 minut, żeby to jakoś wrzucać jeszcze lightem na YouTube'a. Tak jakbym miał nowe konto na YouTube, będę to kręcił. Może wam się to spodoba, a może nie, ale dla mnie będzie łatwiej po prostu. Ale fajnie. FPS-y spadają, ale jest git. Nawet dobra optymalizacja jak na starą wersję. W porównaniu z tą nową to jest ile FPS-ów? 4 FPS więcej. No i znowu pies szczeka. To już nie będzie nigdy profesjonalne, chyba że i <laughs> dobra. Co to jest za skin? Lol. Sorka za autobus. Niestety mieszkam w takim niekomfortowym miejscu.
Sobie znajdziemy coś epickiego. Fajny generator zawsze był. Nie wiem, czy od nowej wersji się zmieni. Wiem, że jak będzie zmiana z bety 1.2 na 1.4, coś takiego, to się zmienia. Z powrotem znowu. Mam nadzieję, że to nie jest jakaś mała wysepka. Chciałbym sobie tutaj pograć, ale dużo zwierząt masakra. Fajnie. A jedzenie się nie stakuje faktycznie. Jakoś jeszcze przeżyję to. Najgorzej jest z tym shiftem. Będzie mnie trollowała gra. <laughs> Ile nagrywam? Około 7 minut pewnie. Intra w pierwszym odcinku. Nie wiem, czy zdążę coś tam zrobić, jakieś intro. Jak mi się uda, to w Blenderze coś tam wyrenderuję. Jakąś animację z Minecrafta. Coś takiego ciekawego spróbuję zrobić. Nie obiecuję wam. Teraz pewnie się częściej filmiki robi. Będę teraz jakoś nałogowo robił z tego filmiki, żeby to trochę nadrobić. Do bety przynajmniej. Albo nie wiem, ile ma wersji. Chyba z 12. Nie jestem pewny. Inwdev i tak dalej nie będę nagrywał, bo według mnie to jest nieopłacalne. Ech, co ja jestem na takiej wysepce? Dobra, już trudno. Najwyżej się coś tam jeszcze zbuduje kiedy indziej. Na razie mam nadzieję, że mi jakoś głośno głos nagrywa, ponieważ specjalnie Audacity nagrywam, bo czasami mam przymulony głos. Dobrze wiecie, nie? No i to właśnie jest tego wada mego głosu. Gdzie ja będę mógł domek postawić. Wiem, że dzień ma 10 minut, więc jak będzie się noc robiła, no to noc się tak szybko robi. Nie tak jak wtedy się za ciemniej robi. Coś inaczej. Na razie jakiegoś klocucha tu postawię. I powinno być git. Raz, dwa, trzy, cztery. 4 dodać 4 równa się 8, dodać 1, 9. A mam raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8. Kurde, niekomfortowe miejsce do budowania. Dobra, zaraz się będę żegnał. Mam nadzieję, że w nowej... O, nie da się dwa razy w 5 zrobić, trudno. Że w nowej wersji mam nadzieję, że będę miał już swojego skina. Bo nie wiem do cholerci, co to jest. Myślałam, że Steve'a będę miała tutaj. Co to jest? Troll.
Dziwnie to wygląda strasznie. Mam nadzieję po prostu, że lepiej mi się to nagra i jeżeli będzie coś tam gorzej, no to zrezygnuję z tego. Prosto. I logiczne. Dobra, nagrywamy już 9 minut. Wow, chciałem shift kliknąć. No widzicie, już pierwszy fail. No i znowu chciałem kliknąć, brawo. Dobra, mam crafting? Mam. Dobra, i teraz drzwi. Mam nadzieję, że się tak, że były drzwi. Ty, łóżek nie było. Lol, chciałem łóżko zrobić. Łóżka były chyba od 1.3 troll. No to widzicie, będziecie mieć czysty survival. Będę się starał jeszcze coś tam w nocy nagrać. A na razie tak starczy. Znaczy się nie, że w nocy u nas, tylko w realu, tylko że w Minecraftowej nocy. No dobrze, że wtedy no, nie ma animacji otwierania. Znaczy się prawym otwieram. Muszę tak otwierać. Dobra. To będzie standardowy szałas. No i jeszcze chciałem drewno postawić. Dobra, nagrywa się już 9 ponad minut, więc ja się będę teraz żegnał. Tylko tutaj tak jakby na szkło już dam. Dobra. Powinno być git, ja się tak się pożegnam, bo nie mogę swojej twarzy pokazać, aż to nie moja i tutaj jest coś dziwnego. Dobra, ja się z wami żegnam i mam nadzieję, że wam się spodoba po prostu ta seria. Dobra. Dzięki. Cześć.